Odpowiedz szczerze. Gdybyś zobaczył moje zdjęcie, umówiłbyś się ze mną? Dlaczego nie? Bo tacy te jak ty tego nie robią. A wiesz dlaczego? Oczywiście dbasz tylko o wygląd. Ktoś ci powiedział, że jesteś brzydki? Nie. Skoro nie, to widocznie nie jesteś. Myślisz, że ludzie oceniają cię po wyglądzie, więc siadasz w kącie z kwaśną miną. Nikt do ciebie nie zagada. I tak by nie zagadał. Kwestia nastawienia. Co powinienem zrobić? Mam się wciąż uśmiechać, rozmawiać o płytkich rzeczach, jak wybór wakacji na Mekanach lub Ibizie, a może o Eurowizji i Europolu. Lepsze czarno-białe filmy z lat 70. Były już kolorowe. Wszystko jedno to snobistyczne. Nie jestem snobem. Też lubię kino, ale nie pamiętam nazwiska reżyserów, bo ich nie znasz. Obrażasz mnie? Ty zacząłeś.